Patrząc na dzisiejsze miejsce, gdzie było kiedyś lotnisko wojskowe w Osłej, trudno uwierzyć, że startowały stąd samoloty. Najpierw niemieckie, później sowieckie. Zdarzało się też tutaj lądować i startować samolotom polskim, oczywiście samolotom wojskowym. Cała historia tego lotniska zaczęła się w zasadzie w połowie roku tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego, kiedy to dowództwo Śląskiego Okręgu Powietrznego, niemieckiego oczywiście, to był ósmy okręg, zakupiło tutaj ziemię od jednego z bauerów po to, żeby utworzyć lotnisko. Oczywiście od tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku te wszystkie prace posuwały się bardzo intensywnie i w końcu lotnisko powstało naprawdę duże, takie, które, na które przebazowywano różnego rodzaju maszyny, ale też wtedy, kiedy w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku zaczęły się bombardowania, naloty alianckie na trzecią Rzeszę, wtedy też Niemcy chowali swoje różnego rodzaju zakłady przemysłowe tam, gdzie teren był bezpieczny. A Dolny Śląsk nazywany był czasem schronem przeciwlotniczym trzeciej Rzeszy. I wtedy też przede wszystkim zaczęto produkować w Bolesławcu, w okolicach Bolesławca elementy do samolotów, przede wszystkim do samolotów Focke-Wulf sto dziewięćdziesiąt i na przykład zakłady Concordia w Bolesławcu, które były taką firmą tekstylną, przestawiono na produkcję właśnie elementów do tego samolotu, ale też w innych miejscach lokowano części wykonywane w pomniejszych takich firmach. Tutaj w Osłej przygotowano na lotnisku specjalne hangary, które przekształcono następnie w miejsca montażu tych myśliwców Focke-Wulf sto dziewięćdziesiąt i do tego, żeby mieć siłę roboczą, a trzeba pamiętać, że Niemcy wysyłając swoich robotników do Wehrmachtu tracili coraz więcej tych fachowych sił, więc przygotowano miejsce dla więźniów. To była firma, która tym się zajmowała, to była Famo, która wcześniej już miała tutaj jakieś szybowce w tych swoich hangarach. No w każdym razie, wracając do tematu samych więźniów, około lipca, sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku tutaj na teren obozu Arbeitslager Aslau to była filia obozu Gross-Rosen. Zwieziono około pięciuset robotników przymusowych, właściwie mających status więźniów. Warto przypomnieć, że ci więźniowie, którzy tutaj trafili, no, nie podlegali takiej eksterminacji jak na przykład w obozie jakiejś zagłady, natomiast byli wyniszczani też przez pracę, chociaż z drugiej strony Niemcom zależało też na tym, żeby ta ich możliwości ich pracy były wystarczająco wydajne. Dzisiaj postaramy się pokazać tutaj przede wszystkim to, co zostało po lotnisku. Ja stoję na takim jakimś fragmencie betonowych płyt, które na pewno nie są związane z dzisiaj funkcjonującymi tutaj zakładami pracy. Natomiast takim najbardziej widomym znakiem z czasów, kiedy tu funkcjonowało lotnisko sowieckie, są dwa hangary, które zostały zamienione na magazyny. Od czasu, kiedy na tym terenie, gdzie jesteśmy z kamerą, funkcjonował tutaj obóz pracy, minęło niemal dziewięćdziesiąt lat. Dzięki staraniom Urzędu Miasta w Bolesławcu udało się po tych niemal dziewięćdziesięciu latach uzyskać fotografie lotnicze tego terenu i pokazujemy je akurat w tym miejscu, gdzie kiedyś był właśnie ten Arbeitslager Aslau. Otóż stoimy najprawdopodobniej z kamerą tutaj w tym miejscu. Za moimi plecami została taka e, rynna terenowa, w której kiedyś przebiegał tor kolejowy tutaj. I od tego miejsca, gdzie był tor kolejowy, jest tylko kilkadziesiąt metrów do tego miejsca, gdzie w tej chwili stoimy. Tutaj widać cały teren obozu. Bardzo dokładnie widać trzy bloki, czy takie hangary mieszkalne. Każdy z nich składał się z trzech pomieszczeń. W środku była taka izba ze stołami, z jakimiś ławami, gdzie więźniowie po pracy korzystali z posiłków, a po obydwu stronach każdego z tych trzech bloków znajdowały się miejsca do spania, prycze. No oczywiście to wszystko było bardzo siermiężne, bardzo takie prymitywne. Był też na terenie wykopany basen, który tu bardzo dokładnie widać. Byłem też budynek, w którym była kuchnia, były różnego rodzaju jakieś tam pomieszczenia dla komendantury, takie dodatkowe. No i były pomieszczenia, tak jak tutaj był bunkier, gdzie składowano też w pobliżu zwłoki. Było miejsce, gdzie był rewir, czyli taki szpital więźniarski. Całość była ogrodzona drutem kolczastym pod napięciem, tak przynajmniej wspominają to więźniowie. Na zewnątrz był obóz, było miejsce, gdzie była właściwa komendantura, tutaj też mieszkali nadzorcy esesmańscy, a po drugiej stronie przed wejściem była wartownia. Jeśli chodzi o śmiertelność w tym obozie, ona nie była zbyt wysoka, dlatego że ci ludzie byli tutaj zwiezieni jako właściwie taka siła w miarę fachowa do montażu myśliwców. Focke-Wulfy sto dziewięćdziesiąt przede wszystkim tu były montowane. I ludzie z tego obozu wychodzili przez taki most nad, pod autostradą. Po drugiej stronie znajdowały się hangary, gdzie oni montowali te samoloty. Zresztą więźniowie wykonywali tutaj nie tylko montaż samolotów, ale też przygotowywali dodatkowe bocznice kolejowe. Ponadto y, przygotowali strzelnice, ponieważ samoloty tutaj na miejscu zmontowane były też przestrzeliwane na tej strzelnicy. Ale warto jeszcze raz przypomnieć, że cała historia tego obozu zaczęła się dość późno, ponieważ to był pomiędzy lipcem i sierpniem tutaj czterdziestego czwartego roku, tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, przyjechało tutaj niemal pięciuset, głównie Polaków, więźniów z macierzystego obozu i z innych obozów ściągniętych, podobozów, dlatego że mieli oni odpowiednie siły fachowe, żeby tutaj pracować. Warto wiedzieć, że ta ich praca opierała się też na dodatkowych tutaj stworzonych komponentach, no między innymi z Concordii w Bolesławcu, z innych miejsc, gdzie produkowano fragmenty tych płatowców, gdzie to później tutaj na miejscu jeszcze raz weryfikowano i montowano. Warto wiedzieć, że kadra tego obozu, czyli nadzorcy, to byli ludzie no często bardzo zdegenerowani, włącznie z szefem tego obozu, który tutaj pilnował tego wszystkiego. On sobie zdawał sprawę, że jego rolą jest przede wszystkim w taki sposób więźniami się zajmować, żeby oni byli zdolni do pracy, ale żeby jak najmniej kosztów trzeba było z ich pobytem wiązać. No i właśnie tutaj te, ta była kuchnia, która miała te swoje magazyny, ona żywiła ludzi. Co jeszcze warto powiedzieć o tym obozie? Tak jak wspomniałem, dopiero po bardzo wielu latach, dopiero po bardzo wielu takich perturbacjach udało się zdobyć te zdjęcia, które w sposób jednoznaczny wskazują na to, jak ten obóz wyglądał. Z tym się już nie da dyskutować, to jest po prostu materiał dowodowy oczywisty, jednoznaczny. Takich podobozów pracy było tutaj w Bolesławcu i w powiecie więcej. Najważniejsze jest to, że dzisiaj, jak możemy za chwileczkę pokazać, śladów jakichś specjalnych po tym obozie nie ma. Są jakieś pozostałości elementów prawdopodobnie ogrodzenia, są jeszcze gdzieś tam cegły z tego budynku, które tutaj był postawiony Po drugiej stronie wjazdu, ale to są tylko nasze domniemania, ponieważ trudno dzisiaj odróżnić to, co było tutaj wykorzystywane w czasie, kiedy ten obóz przygotowywano, od tego, co tutaj się działo, kiedy Rosjanie budowali tutaj swoje osiedle dla lotników, dla ich rodzin, dla obsługi lotnictwa, jako że przez wiele, wiele lat ten teren byłego lotniska wojskowego niemieckiego, które tutaj było przygotowane, jak wspominałem już, od początku właściwie, czy od trzydziestego ósmego roku, od drugiej połowy tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, aż do czasu, kiedy przejęło to lotnictwo, lotnisko yy, wojsko sowieckie. Opodal miejsca, gdzie funkcjonował obóz Arbeitslager Aslau, była szczelina przeciwlotnicza kryta i trudno wierzyć, czy trudno spodziewać się, że była to jakaś forma schronienia dla więźniów. Myślę, że chodziło tutaj bardziej o obsługę esesmańską czy innych pracowników niemieckich. Tutaj podziemia są niezbyt może głęboko schowane, ale są na tyle rozległe, że jest jeszcze osobne wejście czy wyjście awaryjne. A kiedy się schodzi na dół, to można zauważyć oczywiście mnóstwo śmieci, nie zachęca do takiej penetracji, ale widać, że były tam poszczególne takie miejsca, gdzie można było sobie przeczekać ten nalot, który ewentualnie się gdzieś tu w pobliżu odbywał. Jedno z wyjść tego podziemnego schronu, czy w zasadzie krytej szczeliny przeciwlotniczej, prowadziło na pola tutaj w pobliżu tego miejsca, gdzie był obóz czy podobóz pracy. Natomiast warto zauważyć, że wszystko to są ślady ginące tego, co tu się działo w czasie drugiej wojny światowej pod jej, u jej schyłku. No dzisiaj wtedy, kiedy ktoś wchodzi na teren tego osiedla, widzi tam różnych ludzi o różnych twarzach, różne e, słychać języki. Jest to normalne osiedle, zresztą coraz bardziej precyzyjnie zagospodarowywane. No takie jest przeznaczenie wszystkich tych lat, które odeszły do historii, że zapominamy, że były to miejsca, gdzie cierpieli, umierali ludzie, No ale czasu się nie da zatrzymać. Społeczeństwo Osłej było świadome tego, że nie we wsi, ale w jej pobliżu funkcjonował obóz czy podobóz, w którym byli więzieni Polacy pracujący przy montażu myśliwców i już dawno temu pierwszy raz upamiętnili tych wszystkich, którzy tam cierpieli. Ta jest tablica nowsza, która jest od niedawna tutaj na murach cmentarza. Treść jest jednoznaczna. Dla uczczenia pamięci więźniów obozu Arbeitslager Aslau, filii obozu Gross-Rosen w Rogoźnicy, dziesiątego lutego dwa tysiące piątego roku, więc jest podana data. W sześćdziesiątą rocznicę ewakuacji obozu chwała ich pamięci. I to jest jedna z tablic. To jest tablica, która zawiera w sobie no, kilka takich ciekawych elementów z czasów jeszcze dawno minionych, słusznie. I tutaj jest mowa o tym przechodniu, powiedz Europie, żeśmy polegli w, wierni w służbie, rozumiem, że w służbie Polsce. W sześćdziesiątą rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę sto pięćdziesiąt sześć więźniów Polski, Włoch, Francji i innych narodowości zabitych lub pomordowanych przez faszystów niemieckich w czasie drugiej wojny światowej podczas ewakuacji filii obozu w Gross-Rosen, czyli filii obozu Arbeitslager Aslau. Powiem tak, to jest rzeczywiście tablica, która przypomina o tym, że największą tragedię przeżyli więźniowie Arbeitslager Aslau w czasie Marszu Śmierci, w czasie ich ewakuacji stąd. Natomiast dlatego jest też druga tablica, ponieważ tutaj rzadko kto zachodzi, chociaż moim słowom może przeczyć ta ilość tutaj wiązanych kwiatów. Nie wiem, czy one były specjalnie składane, czy tylko po prostu zabrano je z innych grobów. W każdym razie już dużo, dużo wcześniej, zanim powstała tamta tablica przy wejściu na nekropolię, tak w ten sposób upamiętnili mieszkańcy tutaj Osłej to, co się działo na tej ziemi, a zresztą w całej Europie.